Jak dobrze wiemy, do każdego komputera jest potrzebny system, aby komputer działał i żebyśmy mogli cokolwiek na nim robić. I w dzisiejszym filmie właśnie będziemy przeglądać różne systemy. Będzie ich aż 5 i każdy z nich jest totalnie inny. Możecie się spodziewać śmiesznych, dziwnych i niepokojących systemów. Dlatego polecam oglądać ten film do końca. Koniecznie zostawcie łapę w górę oraz zasubskrybujcie ten kanał, żebyście nie przegapili żadnego materiału na tym kanale. Dobra, podpinam słuchawy, bo będą pewnie jakieś różne dźwięki, które chciałbym słyszeć, wiadomo. I zaczniemy z grubej rury, bo pierwszy system, jaki sobie obczaimy, to będzie Linux Hannah Montana, człowieku. Czaisz? Tak, jest Linux z nakładką Hannah Montany i wygląda on naprawdę crazy. Jak możecie zauważyć, właśnie w tym momencie odpalił nam się system Hanny Montany. Patrzcie, mamy tutaj ją. <laughs> O nie! To jest porąbane, że coś takiego istnieje. No bo hello, kto z was nie oglądał Hanny Montany? No wydaje mi się, że nie ma takiej osoby. Nawet ja, stary zajechany Marcinek, człowieku, oglądałem Hannah Montana. I to nie jest tak, że znam Hannah Montana, człowieku, z nuty maty.
Hannah Montana, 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 Montana.
Tylko rzeczywiście oglądało się na Disney XD. Pierw było Disney Channel, a teraz jest Disney XD chyba. Jeżeli jestem na bieżąco, mogę nie być. Wow, tutaj jakiś błąd nam się, człowieku, wkradł. Dobra, dajmy sobie no. Więc co, no taki mamy oto pulpit właśnie <laughs> tego systemu. Mamy tutaj pingwinka z logiem Hannah Montana. Pingwinek jak coś to jest logo Linuxa, tak dla osób, które by nie wiedziały. A więc co, no musimy zobaczyć, jak tutaj wygląda. Patrzcie w ogóle, jaki jest pasek zadań, człowieku. Wow, pa! Mamy tutaj normalnie menu. Mamy System Settings, File Manager, okej, mamy tutaj aplikacje. Ej, normalnie mamy tutaj różne opcje. Ej, to jest naprawdę mocne. Szczerze mówiąc, nie wiem za bardzo, w jaki sposób mamy sobie testować te systemy. Dlatego zaczniemy może od sprawdzenia, czy są jakieś inne tapety na przykład. Tylko czekajcie, gdzie to będzie? To będzie chyba tutaj. Tak, to będzie tutaj. Mamy to. Yo, patrzcie to. Ej, tych tapet jest cała masa w ogóle. O lol, co jest? Ty, jaka mała tapeta, nie? No ale ona robi wrażenie, patrzcie, jakie kurde quality logo, człowieku, nie? Jakie są jeszcze inne? Okej, mamy takie. Co jest? Hannah Montana Linux, chłopie, nie? I w sumie coś takiego nas wita w momencie, kiedy włączamy system. Teraz wam wyświetlę w sumie, bo nie pokazywałem wam, jak go włączam. Ale nie, no robi to robotę, robi to robotę, nie? Ej, to jest serio mega cool, nie? Dobra, a tutaj co mamy? Czy to... Tak, to jest ta sama tapeta, którą już mieliśmy jakby włączając ten system. I tu jest po prostu jej mniejsza wersja, okej. I teraz przejdźmy może tutaj... Aha, tu mamy kalendarz, okej. Co to tutaj... A czekaj, jak wyłączyć kalendarz? O, dobra, wyłączyłem. Aha, ej, nie ma dźwięków, jak zgłaśniam. A dajmy sobie mikser. Okej, dobra, ty, sprawdźmy, czy będziemy w stanie tutaj otworzyć internet na przykład. O, mamy coś takiego jak internet i mamy tutaj nawet przeglądarkę, którą jest Firefox. Jest to naprawdę ciekawe, czy uda nam się na przykład YouTube'a włączyć? To by było mega spoko. O, i to rzeczywiście działa. I pa, mamy od razu YouTube proponowany. Czy to nam się odpali? Co ty gadasz? To nam się odpaliło. A, dobra, wiem, czemu nam się to odpaliło, bo ogólnie ten system to jest fanowska wersja tego oryginału, ponieważ ten oryginalny jest naprawdę mega stary i no nie dało się ruszać totalnie człowieku myszką, przez to, że nie mogłem zainstalować na wirtualnej maszynie sterowników i wydupiało myszkę człowieku poza horyzont, dlatego wszystko będzie nam tutaj działało, bez kitu. Sprawdźmy sobie, czy możemy w tym systemie zrobić cokolwiek więcej. Mamy tutaj widgety. Co my tutaj mamy? Czy ja mogę sobie to powiększyć? Nie, nie mogę. O, mogę. Dobra, zarąbiście. Application Launcher. Okej, czyli tutaj mamy launcher aplikacji i co to będzie? Aha! Będzie jakby z toolbaru to samo. Okej. Czyli to sobie możemy tutaj gdzieś... No dobra, damy sobie to tutaj. Albo nie, tutaj, bo cały czas musimy mieć oko na Hannah Montanę, rozumiesz? Tutaj mamy analog clock, czyli mamy, słuchajcie, zegar, różowy zegar. Ej, zajebisty <laughs> zegar, człowieku, nie? System monitor, czyli tutaj coś związanego z dyskiem. Ojejku, jakie to jest malutkie. A czemu to jest takie malutkie? O co tu chodzi? Aha, dobra, bo tutaj zarządzamy partycjami. To nie mam pojęcia, co to będzie. To to jest? Czemu to... Ej, to jest dziwne! To jest serio dziwne. O, ale mamy baterię. Okej. Pokazuje nam, że nasz komputer jest wyładowany. A tak nie powinno być, bo w sumie... <laughs> Patrzcie, generalnie no nasz komputer powinien być wyłączony, bo baterii nie ma w ogóle, <laughs> ale no dobra. Mamy jeszcze, słuchajcie, widget z możliwością folderów. Aha, i tutaj nic nie pokazuje. No dobra. A tutaj co to jest? Uwaga. A, tutaj możemy wyłączyć nasz komputer. Widgety, jedne z fajniejszych rzeczy, które tutaj są. W sumie to już dodamy sobie wszystkie, jakie są, bo ich chyba dużo nie ma. Ale większość z nich są takie malutkie. Czemu tak jest? Dobre pytanie. O, możemy sobie przeglądarkę dodać? Ej, czaisz, że mamy taką przeglądarkę, człowieku, tutaj i wpisujemy sobie siema. To nam będzie szukać. Czekajcie, albo youtube.com. Aha, to nam nie działa. No dobra, okej. O, mamy śmietniczek! No, człowieku, śmietnika nie może zabraknąć w żadnym komputerze. Tylko gdzie ten śmietnik nam się pokazał? Dodaj go. O, mamy śmietnik, chłopie! I to jaki różowy w ogóle! W stylu Hannah Montana, więc to mi się podoba, tak?
Hannah Montana, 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 Montana.
Sprawdźmy sobie, czy są tutaj jakieś na przykład pliki. Dajmy sobie home. Aha, nie mogę dać home. Application. Czy będzie tutaj jakiś menadżer, kurczę, plików? O, jest! File manager. Yo, jak to wygląda przepotężnie, nie? Ej, serio, wszystko jest fioletowo-różowe. Dobra, mamy tutaj desktop. Okej, na pulpicie nic nie ma. Czy w dokumentach coś mamy? Też nie. Czy coś jest pobrane? Też nie. Muzyka. Naprawdę nie ma żadnej muzyki Hannah Montana? Znaczy, Hannah Montany? To jest słabe. W zdjęciach też nic nie ma? Publicznych, ej dobra, czyli ten system jest totalnie puściutki. No liczyłem delikatnie na to, że jakieś pliczki znajdziemy. Nie wiem, jakiś list od Hany Montany, czy cokolwiek innego.
O, dobra, ja myślę, że wyczerpaliśmy możliwości tego systemu, bo no nie ma tutaj zbyt wiele, ale nadal robi wrażenie, że człowieku Hannah Montana miała swój system. Stary, też bym chciał mieć swój system, bez kitu. Dobra, przyszedł czas na drugi system i tym razem będzie to satanistyczne Ubuntu. I patrzcie, widzieliście to logo? Wow, wow, trochę. Co jest? Jakie dźwięki, nie? Dobra, wpisuję hasło i jak sami możecie zauważyć, mamy tutaj Ubuntu Satanic Edition, co oznacza, że no jest to Ubuntu dla... Sami wiecie kogo, chyba nie muszę mówić. Ale zanim tutaj zaczniemy sobie wszystko sprawdzać, wypadałoby zmienić tutaj ustawienia ekranu. No właśnie, na nieco takie zbliżone do moich oczekiwań, czyli 1920 na 1000. Ej, nie ma takiej tej? To? Jak to możliwe? Na tym Ubuntu nie ma rozdziałki 16 na 9? No dobra, więc tak to się prezentuje, moi drodzy. Mamy tutaj tapetę, człowieku, piekła. No śmiało można powiedzieć, że to piekło, albo jakaś czerwona planeta. No to już zależy, co wy tutaj widzicie. No i co? I no jest to Ubuntu, naprawdę stare Ubuntu, bo jeszcze w dzisiejszym odcinku zobaczycie nowszą wersję, ale z nakładką i no zobaczycie różnicę, bo ona jest naprawdę kolosalna. No ale dobra, wejdźmy sobie w aplikację i co my tutaj mamy? Normalne akcesoria, okej. Mamy jakieś gierki, yo, mamy nawet gierki. Okej, mamy tutaj nawet Firefoxa, czy będzie nam działał internet? Patrzcie, była strona Ubuntu Satanic.org, o nie! Ej, szkoda, że ta domena nie działa. To by było mega zajebiste, czaicie? Byśmy mieli jakby satanistycznego Google'a, człowieku, wow. <laughs> Ej, to by było serio cool. No ale dobra, wpiszmy sobie na przykład google.com, okej? A, działa! No dobra, czyli normalnie Google działa, a jak piszemy sobie YouTube, okej, i nawet wyszukuje strony. Więc zarąbiście, dobra, wejdźmy na YouTube'a, jeżeli się uda. A, no właśnie, i się nie udało. Musielibyśmy zaktualizować przeglądareczkę. Ej, dobra, szczerze nie chce mi się tego aktualizować, ale pewnie jakbyśmy zaktualizowali, jeżeli to by nam się oczywiście udało, bo jest to naprawdę stara wersja Ubuntu, to może normalnie byśmy odpalali wszystkie strony, które teraz działają, chociaż wątpię, bo zaraz wam pokażę, o co chodzi, tylko czekajcie, o, znajdźmy System Settings. Jaka to jest wersja Ubuntu, bo mnie to naprawdę interesuje. Więc jak sami widzicie, jest to wersja Ubuntu 12.4. Nie jest to i tak źle, ale z ciekawostek powiem wam, że jest już 24 ileś. Więc jak sam słyszysz, ten system ma naprawdę wiele lat. No ale dobra, sprawdźmy sobie tapety, czy są jakieś inne niż te... Wow, są! Są inne tapety, dobra, lecimy z tym. Po to Ubuntu Satanic Edition. <laughs> O nie, ej, jakie mocne, nie? Bez kitu. Jaka jest kolejna? Co my tutaj mamy? Okej, mamy taką, słuchajcie, chiquitę, człowieku, wiesz co biega? Okej, a tutaj? Uuu, dobra, ej, ta tapeta jest już turbo mocna. Serio. Co tapeta to jest grubiej, nie? No ta chyba najbardziej pasuje tutaj do tego systemu. Tutaj mamy, okej, trzy szóstki. Oj, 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 Ubuntu Satanic Edition. Co ja w ogóle robię, nie? Naprawdę. Pa, tutaj mamy już typowo screena z piekła. Wow.
<laughs> Okej, tutaj już nie ma źle. Mamy po prostu logo Ubuntu. Ty, ale tych tapet tutaj jest więcej. Przy Hanie Montanie nie było tyle tapet, nie? O, tutaj mamy tapetę z tej najstarszej wersji Ubuntu Satanic, bo ta jest nieco świeższa. Wybierałem te najświeższe edycje, żeby nie było problemów, bo uwierzcie mi na słowo, ale ich była cała masa. Okej, dobra. Tego się tutaj nie spodziewałem. Niestety nie mogę wam tego pokazać. Ale jakbym miał wam powiedzieć, to jest tu kobieta, która odkrywa się przed wami szeroko. <laughs> Że tak powiem. No i co, w zasadzie mógłbym powiedzieć, że to wszystko, ale musimy sobie sprawdzić jeszcze pliki, czy coś tutaj się znajduje. I ogólnie mamy tutaj Open Metal Cast. Nie mam pojęcia, co ty gadasz, że tu będzie jakaś muza? Pa! O człowieku, nie gadaj! Odpalimy sobie muzykę? Czekajcie, bo to się ładuje. Ej, tutaj jest ponad godzina kolejki. Ty, zlagowało się. Nie mogę... O nie, zlagowałem system. Teraz to człowieku jeszcze mój komputer na dodatek zlagował. Ja pierdzielę, co tu się dzieje, moi drodzy. No ale mamy system, to jest najważniejsze. I czekajcie, włączymy sobie to po raz kolejny. Co nam się załadowało? O, teraz 3 razy szybciej nam się to załadowało. A, bo to się cały czas buforuje chyba. Pa! Wow! Co jest, co jest, co jest? Czekaj, ja to muszę ściszyć. O hopie! Dobra, tego to się tu nie spodziewałem. No i widzicie, tutaj się postarali. Na systemie Hany Montany nie było takich, kurczę, easter eggów. A mogły. No ale co, no moi drodzy, myślę, że tutaj więcej nie znajdziemy. Ale chociaż była muzyka. Co prawda takiej, której nie słucham. Znaczy, kiedyś słuchałem metalu, ale w gimnazjum. To było lata świetne temu. Idźmy dalej.
の一つ一つが無駄になる。その時一人のパティシエが生。
Był system Ubuntu, dlatego lecimy z kolejnym systemem Ubuntu. I tym razem będzie to nowsza wersja, tyle że z nakładką, taką cute, jak sami zaraz zobaczycie. Nie przestraszcie się, bo będzie ultra słodko. Tak jak mówiłem, mamy tutaj, moi drodzy, nakładkę z anime, a ja ani B, ani C. <laughs> No, ale generalnie tak to się prezentuje. No i tutaj <laughs> jest wysoko, jest wysoko. Nie wiem, kto by był w stanie na takim systemie funkcjonować, bo patrzcie menu. Tutaj totalnie nic nie widać. Nie widać nawet liter. I w sensie serio. Ja muszę się bardzo tutaj przybliżyć, żeby cokolwiek widzieć. I patrzcie, jaką mamy czcionkę. O nie, ta czcionka kojarzy mi się, jak miałem Samsunga, to w Samsungu zawsze się czcionki zmieniało. Wiecie, o co chodzi? Na takie crazy. Ale w ogóle patrzcie, jakie tu mamy ikonki. O nie, jak w Macu, tylko że tutaj mamy <laughs> serduszka. Nie wierzę, nie, naprawdę nie wierzę. Co my tu mamy? Mamy jakiś folder home. Okej, pa, jakie foldery są. Ej, dobra, to wszystko jest takie cute i kolorowe, ale czy na tym systemie czekają nas jakieś zaskoczenia? No, chyba wątpię, bo no, jak pokazały wszystkie systemy w dzisiejszym odcinku, totalnie nic tutaj nie ma, a są jakieś pliki chyba, ja nawet nie mogę się rozczytać. Firefox? Chyba tak. Okej. Mamy tutaj jakieś template'y, aha, ale to nic z tego nie działa. Totalnie nic. A czy możemy sobie zmienić jakąś tapetę? Będą jakieś inne tapety niż ta, co jest? O, ojojoj, i gdzie to się zmienia? Czekajcie, bo ja... A, nie, mamy tylko jedną tapetę. Ale tak jak mówiłem, widzicie? To jest jedno z nowszych Ubuntu. Moi drodzy, jest to wersja Ubuntu 22.4.
Więc 10 wersji wyżej, no co by nie mówić, jest to grube, nie? Ja chyba nie chcę dłużej zostawiać w tym systemie, w sensie tutaj za dużo chyba rzeczy nie ma. Mamy po prostu jakby wizualny wygląd, bez żadnych easter eggów i w ogóle przeciągamy i wszystko jest różowe. Dziewczyny, dajcie znać, czy dałybyście radę na takim systemie funkcjonować. Chłopaków nie pytam, bo wiadomo, chociaż może się znajdą wyjątki. Dobra, teraz przechodzimy level wyżej, ponieważ mamy system z Korei Północnej. Czyli wszystko będzie w szlaczkach i znalazłem informację w necie, że generalnie ten system szpieguje. Czy to sprawdzimy? Nie mam bladego pojęcia. Po prostu go odpalmy. Jak sami widzicie, mamy tutaj logo, które totalnie nie wiem, co znaczy. I tak się prezentuje okno logowania do menu na tym systemie. No jak widzicie, już na starcie ciężko cokolwiek tutaj... O, dobra, tutaj dam podpowiedź 1, 2, 3. A, bo ja wpisywałem wszędzie 1, 2, 3, dlatego mamy nazwę 1, 2, 3, hasło 1, 2, 3 i ich podpowiedź 1, 2, 3. Więc łatwo byłoby mi się wbić na kompa. Ty, jak to wygląda! Zielona tapeta. Trochę przypomina to Maca. I patrzcie, jakie szlaczki tutaj są. No, tutaj będzie naprawdę ekstremalnie, bo wszystko jest w szlaczkach i musimy się nieco domyślać, co jest czym. Okej, włączyłem teraz menadżer plików i no jest grubo. Tutaj nie uświadczymy chyba żadnych plików, a tutaj... Aha, to ja nie wiem, w co ja klikam. Serio, ja nie wiem, w co ja klikam, ale jesteśmy w tym samym miejscu tutaj. Wow, tu mamy jakieś aplikacje, po! Dobra, mamy notatnik, włączymy sobie go. Da się go w ogóle włączyć? O, odpaliło się. Czy ja mogę tu pisać normalnie? Ej, mogę, dobra. Już myślałem, że będzie nam pisać w szlaczkach, wiecie, o co chodzi? Co my tutaj mamy? O, mamy przeglądarkę. Dawaj mi tą przeglądarkę. Czy my będziemy mogli za pomocą tego systemu się tutaj wbić gdziekolwiek? Czekajcie, damy sobie na przykład google.com. <laughs> No nie możemy, bo jest blokada. Jak zdjąć tą blokadę? No są sposoby, ale mi się nie chce tego robić, bo to chwilę by zajęło. Ale generalnie możecie zrobić z tego systemu jakby system do korzystania na co dzień. Znaczy ciężko na co dzień, ale chodzi o to, że no działałaby przeglądarka, jeżeli byśmy wywalili parę wierszy poleceń. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to w opisie zostawię film, jak to zrobić. No więc przeglądarki sobie, słuchajcie, tutaj nie poużywamy, ponieważ jest ona zrobiona typowo na Koreę Północną, nie? W sumie ciekawe, bo ja jestem połączony z internetem. Ciekawe, jakie jest nasze bezpieczeństwo. Ja to odpaliłem na wirtualnej maszynie, więc w miarę jest bezpiecznie, ale nadal mnie to ciekawi, czy rzeczywiście jesteśmy bezpieczni. Ale tego dowiem się za jakiś czas. Jeżeli na tym kanale zaczną się pojawiać jakieś chińskie dziwne filmy, to znaczy, że wbili mi się przez ten system na kompa. Ej, ale jaka abstrakcja, człowieku, w ogóle, nie? Aha, ale my chyba sobie tu nic nie otworzymy, bo nie mamy żadnego filmu, no niestety, niestety. Tutaj, aha, mamy kolejne jakieś różne... Uuu, to jest terminal chyba, nie? Chiński terminal. Czy on zadziała? A nie, to nie terminal. To jest jakby menadżer zadań, pa! Yo! Jakie jeszcze aplikacje my tutaj mamy? O, mamy coś, co otwiera nam zdjęcia. Czy mamy tu jakieś fotki? Ej, mamy coś.
Co to jest? Nie mogę tego otworzyć. Ale to może być nasza tapeta ogólnie, ale dziwne, że nie otwiera się. A jak damy tu? Też się nie otwiera. Okej. Kalkulator. Ej, bardzo mi to przypomina macOS, nie? W sensie serio. Tylko że chiński, wiadomo. No niestety nie za bardzo wiem, do czego te aplikacje służą, więc za dużo wam o nich nie opowiem, ale wbiję sobie teraz, człowieku, na obiektyw Google'a i uwaga, co tutaj będziemy mieli? Czekajcie, niech to złapie zoom. Okej, wow. Edytor, klasyczny próg. Ej, dobra, bo ja nie wiem do końca, czy to będzie nam dobrze wszystko tłumaczyć, ale możemy na pewno sobie tutaj to u góry przetłumaczyć. Przeglądarka plików, patrzeć, iść, okno, pomoc, człowieku, co to jest? Edytor tekstu. No, przetłumaczysz mi to, kolego. O, edytor tekstu, program do zarządzania zdjęciami, ekran pulpitu, program aplikacji, dokumenty, czerwona gwiazda. A no tak, bo ten system tak się nazywa, Red Star, człowieku, rozumiesz? A więc jak sami widzicie, no jest wysoko, jest wysoko. Jeszcze na koniec sprawdźmy sobie, jakie mamy tutaj, moi drodzy, o kurde, tapety. Czy to będzie... To nie jest tapeta, dobra. Dobra, tu mamy zmień tło według naszego telefonu i patrzcie, tutaj mamy takie tapety. Uuu, bąbelki. Tutaj trawka. Ej, ładne tapety nawet dali, nie? Serio, ty, tutaj to w ogóle jak z Windowsa, nie? <laughs> Yo, co jest? Tu mamy galaktykę, ej. Teraz to wygląda z serii jak Mac, nie? Bez kitu. Uuu, mamy lasy, tu mamy góry, człowieku, i mamy jakieś budynki i w ogóle. No to jest już chyba tak typowo w klimacie Korei Północnej, nie? Ale nie wiem, bo tam nigdy nie byłem. Ale ciężko, żeby tam być. Dobra, nieważne. A tu mamy piękny zachód słońca. I tym zachodem słońca żegnamy się z tym systemem i lecimy dalej. Więc teraz mamy system Windows Pop Edition. Jak sami musicie zauważyć, patrzcie, jaką mam wielką myszkę względem ekranu w ogóle, nie? Na pulpicie totalnie nic nie mamy. Czy ja mogę kliknąć prawym? Nie, nie mogę kliknąć prawym. A co się tutaj... Uuu, okej, mamy menu startu, to już duży sukces. Mamy Internet Explorer, menadżer plików, gry, muzyka, wideo. Nawet mamy sklep, to jest interesujące. Control panel, emulator, więcej programów. Poka mi programy. Okej, mamy Notepad. Ej, jak to działa porąbanie. Ej, to działa na kliknięcie w ogóle, nie? Co to za szalony pomysł, człowieku, zrobić taki... <laughs> O nie. Co to jest za szalony pomysł w ogóle zrobić coś takiego? O, ale mamy terminal jakiś. No dobra, czyli mamy jakieś programy. Co mamy w control panel? <laughs> Nic tutaj nie ma. O nie. Nie możemy sobie wejść w żadne opcje ani nic. Mamy tutaj shop. Aha, i tu mamy error. Mamy jakieś wideo. O, mamy jakieś <laughs> Co jest? Co to jest?
Okej. Ej, myślę, że ziomek bawił się niesamowicie przy tworzeniu tego, nie? <laughs> Ej, mocno, mamy filmiki od autora, chłopie, nie? Yo! Turbo mocne. Ej, co jest? Co on włączył? Czekaj, bo ja chcę to samo włączyć. Muzykę on włączył? Mamy muzykę! Okej. Okej, dalej. Wow, ale to laguje. No ale dobra, jest tu jakaś muzyka, więc to jest sukces. Gry. Wow, to jest Minecraft. Jomank Studios. <laughs> O nie! Ej, to jest Minecraft, The Real Dead. O nie! Nie gadaj, że chłop tu zrobił Minecrafta. Ej, co to jest? Jak to działa? <laughs> Czyli ja kopię jakby myszką? Dobra. A ja nie mogę chodzić w ogóle. O co tu kaman? Czy ja mogę wypaść? <laughs> O nie! Właśnie zepsułem grę. O, wyszedłem z niej. Yo, yo! Mamy stick collector. Ale czemu ja nie mogę sterować w ogóle? Totalnie nie możemy tym sterować. Ciekawe czemu, nie? Dobra, Dead Fish. Co to będzie? Mogę to włączyć? Aha, o co tu chodzi? Dobra, darujmy se to. <laughs> FNAF. Ej, co? To jest FNAF, człowieku? Aha, czyli mamy teraz jakby blue screena. Okej, czyli to skraszowało nam. <laughs> To jest ciekawe, nie? Że chłop nawet zainicjował tutaj człowieku blue screena. I co ja mam teraz zrobić? Mogę cokolwiek zrobić? Nie mogę nic zrobić, ale patrzcie, miał być tu jumpscare i się nie wczytał. Dobra, włączyłem to jeszcze raz, bo coś przestało to działać i mamy tutaj File Explorer i aha, tutaj nic totalnie nie możemy zrobić. A czy możemy wejść sobie w internet? YouTube. Aha, to nie działa. <laughs> Nie ma funkcji. Okej, welcome to YouTube. Ej, tu możemy rzeczywiście coś wpisać? Obczajam. O, na przykład. A, czyli to nie działa. Okej, fatalny error wyskoczył. A jakbym chciał wbić na Google'a? Google. <laughs> Mogę coś tu wpisać? <laughs> Nie mogę tu nic wpisać. Okej, czyli to jest tak zrobione dla beki. Ej, Discord, Twitter, error. Okej, czyli w zasadzie system, na którym nie da się zbyt wiele zrobić. Jest on na pewno dla beki, w sumie zabawny, ale wydaje mi się, że autor musiał spędzić nad nim naprawdę masę czasu. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli chcecie kolejną część, gdzie sprawdzamy więcej systemów i to tych Windowsowych, koniecznie zostawcie łapy w górę, bo 3000 łapek w górę i będzie taki film, więc myślę, że warto. Tak samo jak warto subskrybować ten kanał. Napisz te emotki, jeżeli dotrwałeś do tej minuty, człowieniu. Ja byłem Marcin i widzimy się już wkrótce. Elo!